Siemano kochani, witam was wszystkich na moim kanale i słuchajcie, w dzisiejszym odcinku gramy z wami tylko trybem Underdog. Robimy bitwy i oczywiście zanim przejdziemy do odcinka, w tym odcinku macie oto tego skina do wygrania i żeby wziąć udział w konkursie, musicie zaobserwować mój kanał, zostawić łapkę w górę i napisać komentarz, a jakie hasło macie wpisać. To hasło podam wam w trakcie odcinka, więc oglądajcie do końca, tak? I oczywiście przypominam wam o trwających konkursach na stronie csgo-skins. <laughs> Do wygrania macie czwórkę, rękawiczki i akacza Asimowa. To są konkursy o wartości prawie 1000 zł, więc naprawdę warto moim zdaniem. I wpłacając minimalną kwotę z moim kodem KARI, no po prostu bierzecie udział w tych konkursach, tak, a wpłacając 15 zł bierzecie automatycznie udział w trzech konkursach naraz. A co do tego skina, za 15 zł, no to wyniki konkursu będziecie mieli na moim serwerze na Discordzie, a i link macie w opisie, więc zapraszam. Dobra, słuchajcie. Mamy prawie dwa koła i robimy sobie bitwy. Kurde, to jest tryb underdog, tak? Więc mamy wygrywać. I no i tak będziemy lecieć raczej też z droższymi skrzynkami, no bo wiecie, to jest wszystko losowe. I dzisiaj będziemy trzymać kciuki, żeby przegrywać. Więc tak. Słuchajcie, musi wlecieć ta skrzynka dzisiaj, tak? Ja mam nadzieję, że ona mi nie odda. Ona jest jedna z moich ulubionych, to jest skrzynka, druga to jest właśnie Luxury Case. Ona mi, ta Royal Case zawsze oddawała jak dotychczas, ale mam nadzieję, że dzisiaj jest ten dzień, kiedy mi nie odda. <laughs> Więc musimy to po prostu sprawdzić. Weźmiemy tą... Kurde. Weźmy sobie jeszcze tą nową skrzynkę, Gold Favor Case. I co? Do tysiaka dobijamy? Dobijamy, nie? I Agent Case. Gdzieś tu był. Gdzieś tu był. Tu jest. Dobra. Słuchajcie. 969 zł koszt bitwy. Trzy skrzyneczki mamy dosyć drogie. I robimy na dwie osoby tryb underdog. I lecimy. I trzymamy kciuki po prostu, żebyśmy to przegrali. I zobaczymy w ogóle, czy ktoś dołączy. Uuu, mamy osobę do grania. Dobra, słuchajcie. Ostatnia skrzynka, ostatnia skrzynka, proszę, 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 proszę. Mamy to, słuchajcie, mamy to. Jesteśmy na plusie. I pięknie, i o to chodzi. Już mamy 2334 i lecimy dalej, tak? Jak ja mam pecha do tego, żeby przegrywać, to tryb underdog był stworzony po prostu for me. Dobra, no to weźmy sobie jeszcze raz tą skrzynkę, żeby po prostu nas przeciwnik dropnął coś fajnego, ale nie my, nie my, nie tym razem. Bierzemy oczywiście też Luxury Case. Mamy 1050.
USP case. Kurde, ja nie chcę. No właśnie, kurde. Dobra, 1141. Dodajemy skrzynki, mamy 3 skrzyneczki. I znowu lecimy na dwie osoby, tryb underdog, żeby nie zapomnieć. <laughs> Robimy to, robimy to. Ale słuchajcie, pierwsza bitwa i pierwsza wygrana to jest to, to jest to. Dobra, tu nam już raczej nikogo nie wyszuka, więc po prostu dajemy tak. Kurczę, na razie prowadzimy. Słuchajcie, no co się odpierdziela. Jesteśmy 1000 na plusie. Patrzcie to. Zaczęliśmy od niecałych 2000. No i pięknie. No Jezus. Słuchajcie, a hasło, które macie wpisać w komentarzu, to jest wygrana. Wygrana. Po prostu wygrana. Dzisiaj jest ten dzień. Ja mówię, ten tryb underdog był stworzony special for me. No dobra. Teraz możemy, mam wrażenie, zaszaleć i weźmiemy sobie case z kosami po prostu. Mamy 3 318. Weźmy te droższe case'iki, zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. Dobra. I co by jeszcze tu wziąć? Agent case. Dobra, mamy, słuchajcie, bitwę 2145 zł, 4 skrzynki, dwie osoby, tryb underdog i lecimy. Z nadzieją, że, słuchajcie, wygramy, tak? Też nikogo nam raczej nie znajdzie, więc ruszamy. Byleby nie trafić jakąś fajną kosę, byleby nie trafić jakąś fajną kosę. Proszę, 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 proszę. Dobra, jeszcze trzy skrzyneczki. Jeszcze trzy skrzyneczki. Trzy, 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 trzy. Jeszcze dwie, jeszcze dwie, jeszcze dwie, jeszcze dwie. Ostatnia skrzynka. Proszę, błagam, żeby nic nie wpadło. Błagam. Kurwa. Przepraszam, że tak brzydko mówię, ale trzecia wygrana pod rząd. Słuchajcie, zaczęliśmy od 2000 i już mamy profit dwa razy tyle. Jesteśmy po prostu dwa koła na plusie ponad. No, Jezus. Lecimy jeszcze raz, jeszcze raz. O mój drogi Boże. Dobra, to mi się podoba, to mi się podoba. Dobra, to weźmy to jeszcze droższy case. I jeszcze jeden droższy case.
Weźmy ten Royal Case. Tak za ponad 3000 zrobimy, tak? A co tam? A co tam? Dobra. I tak zostawiamy 4 skrzynki. Słuchajcie, koszt bitwy 3360. Tak, underdog, dwie osoby. I lecimy. I lecimy, słuchajcie, lecimy. I dodajemy znowu bota. Bo kurde, są olbrzymie pieniądze w ogóle, nie? I... Oj, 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 oj. Ale dobra, różnica na razie nie jest duża, więc wiecie. Dobra, nasz bot Adrian nas dogania, no i pięknie. Ostatnia skrzynka, Boże, błagam, żeby nic nie padło, błagam. O nie, przegraliśmy tą bitwę. Kuźwa, on jest 8,5 tysięcy. Wygrał. Oh no. Kuźwa. A było tak blisko, słuchajcie. Ajajaj. Ajajaj, że musiał nam ten akacz wlecieć, nie? Kurde. Ale dobra, słuchajcie. No boli, trochę boli, no co? Boli. Dobra, to już lecimy. All in. Tak, sprawdzona metoda all in. Weźmiemy też na pewno jedną droższą skrzynkę. 549. 658. Dobra. 952 zł, 5 skrzynek, dwie osoby, tryb underdog. I lecimy. I lecimy, ale i tak bardzo się cieszę, że nam się udało po prostu zrobić taki ładny profit. Słuchajcie, no ponad 2000 złotych na plusie. To jest grubo, to jest grubo, naprawdę. Pięknie, więc no widzicie, czasami po prostu warto zagrać, tak, tym trybem, bo widzicie, co się dzieje. Widzicie, co się dzieje, po prostu. Dobra, zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. Mamy Akacza Asimowa, of course. No nam droższy agent padł. Niedobrze. Niedobrze. No niedobrze. Ciul niedobrze. Kuźwa, no ja pierdzielę. Nie no, patrzcie to! Co to teraz się dzieje? Dobra. No już przegraliśmy to, słuchajcie. Już przegraliśmy to, słuchajcie.
No niedobrze, no co. Dobra, słuchajcie, no widzieliście zresztą sami, że czasami naprawdę warto zagrać tego underdoga. I było pięknie, no Jezus, naprawdę na początku było pięknie, więc pamiętajcie, tak, o tym, jakie hasło wam podałam, tak, bo to opisuje w ogóle dzisiejszy odcinek. Trzy wygrane pod rząd to było mocne, to było mocne i słuchajcie, dziękuję wam bardzo za oglądanie tego odcinka i przypominam wam o pozostawieniu obserwacji, łapki w górę i komentarz oczywiście, nie zapomnijcie wpisać hasło w komentarzu, tak? I do później, pa!